Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu wywiadów w ramach projektu Uniwersytet Ludowy o tradycji i przyszłości, projektu realizowanego przez Fundację Misji Obywatelskiej w ramach rządowego programu wspierania rozwoju uniwersytetów ludowych na lata 2020-2030. Dzisiaj moim Państwa gościem jest wójt gminy Markowa, pan Aleksander Cwynar, gminy, która bardzo blisko współpracuje z Fundacją przy realizacji właśnie projektu Uniwersytet Ludowy. Dzień dobry, panie wójcie.
Witam serdecznie.
Na wstępie chciałbym powiedzieć kilka słów na temat gminy. Gmina Markowa słynie przede wszystkim z historii dziedzictwa kulturowego. Wynika to z faktu, że kojarzy się ona z rodziną Ulmów. Jest to, można powiedzieć, taki znak rozpoznawalny gminy. Jakby mógł Pan trochę opowiedzieć tej historii, jak ona wpływa też na życie mieszkańców właśnie gminy.
No jesteśmy gminą, w której historia i folklor czy bardzo wpływa tak naprawdę. Tutaj mamy bardzo rozwiniętą taką potrzebę tożsamości lokalnej. Mamy Towarzystwo Przyjaciół Markowej, w której mamy skansen, są liczne pokazy czy ginących zawodów, czy wicia wieńców dożynkowych. Jest również raz do roku organizowane dzień haftowania, czyli dziergania dokładnie, czyli panie spotykają się i przy ludowej muzyce dziergają różne serwety i tak dalej. Mamy bardzo liczną grupę zespołów folklorystycznych, bo zaczynając od Markowian i Markusów, które to są zespoły taneczne, poprzez zespoły śpiewacze, gdzie w każdej miejscowości taki zespół jest. W Markowej to jest zespół Sami Swoi, który świętował 40-lecie w tym roku. W Tarnawce to jest Tarnina, w Husowie to są Husowianie. Mamy dwie orkiestry dęte, które też mają w Markowej, orkiestra ma ponad stuletnią tradycję, więc tutaj można powiedzieć, że to cały czas jest kultywowane. Natomiast no, rodzina Ulmów sama tutaj odcisnęła, można powiedzieć, ogromne piętno. Od wielu lat mamy ogromne zainteresowanie. Po ostatniej beatyfikacji to zainteresowanie jest jeszcze większe. No, prawda jest taka, że mając tą rodzinę Ulmów, my nie do końca ten potencjał wykorzystujemy tak naprawdę. I to chcemy na pewno zmienić.
Tutaj pan wójt wspominał jeszcze przed naszą rozmową, że gmina będzie bardzo mocno stawiać na turystykę, że jakby ta właśnie chociażby historia związana z rodziną Ulmów utrwaliła się w świadomości mieszkańców Podkarpacia, ale nie tylko. Przyjeżdża tutaj wielu turystów, ale gmina Markowa to właśnie nie tylko dziedzictwo, nie tylko historia rodziny Ulmów, wiele innych ciekawych miejsc, zabytków, postaci, wydarzeń historycznych i właśnie tutaj może Pan opowiedziałby trochę o tych planach w tym obszarze.
Tak, no, gmina Markowa to nie tylko Ulmowie, chociaż tak w większości może jest postrzegana, natomiast chcąc rozwijać turystykę, my musimy to, powiem tak, spakietować, że tak powiem, bo my w tej chwili mając pielgrzymów, turystów, którzy przyjeżdżają, idą do Muzeum Ulmów, idą do skansenu, do kościoła, na cmentarz i później tak naprawdę wracają do Łańcuta czy do ościennych miejscowości, żeby się przespać, żeby coś zjeść, bo nie mamy rozwiniętej tej turystyki. A mamy inne również bardzo cenne zabytki. Mamy chatę Jana Raka w Husowie, mamy kościół, który był cerkwią w Tarnawce, mamy piękne tereny górzyste, lesiste na terenie Husowa i Tarnawki, które są tu w okolicy nazywane Małymi Bieszczadami, więc chcielibyśmy iść w tym kierunku, aby tą ofertę rozszerzyć, żeby tutaj powyznaczać szlaki rowerowe czy szlaki piesze i po prostu tego turystę zatrzymać, pielgrzyma na dłużej. W tej chwili Muzeum Ulmów współpracuje ściśle ze skansenem i ta współpraca jest, że tak powiem, dość zacieśniona i turysta dostaje, można powiedzieć, pakiet. Część, powiedzmy, wycieczki zwiedza Muzeum Ulmów, a część zwiedza skansen, później się wymienia, żeby ten dostęp do tych eksponatów był lepszy, bo cała wycieczka ponad 50 osób to są nieduże obiekty, to troszkę to kolidowało. No też tutaj staramy się w jakiś sposób cały czas tą ofertę turystyczną uaktualniać, uatrakcyjniać. Mieliśmy ostatnio spotkanie w sprawie opracowania strategii rozwoju gminy, co zrobić, żeby tutaj tego turystę zatrzymać, bo na dzień dzisiejszy tak naprawdę nie mamy ani rozwiniętej bazy hotelowej czy agroturystycznej, nie mamy również jakiegoś większego zaplecza gastronomicznego i nad tym musimy na pewno popracować. Druga rzecz to są cały czas, to jest oferta tak naprawdę dla osób, którzy chcą czerpać z historii i z folkloru Markowej, a chcielibyśmy też zachęcić młodzież, żeby tutaj pewne atrakcje wprowadzić takie, żeby ta młodzież też miała co robić poza tymi zwiedzaniem czy skansenu, czy Muzeum Ulmów, również jakieś takie bardziej dla ciała rozrywki.
Panie wójcie, jak wygląda współpraca gminy z organizacjami pozarządowymi, zwłaszcza w kontekście właśnie różnych aktywności? Wspominał Pan o tych zespołach folklorystycznych, no ale też działają prężne grupy seniorów czy młodzieży.
Tak, no tutaj staramy się jak najściślej współpracować z tymi organizacjami.
W tej chwili mamy nawet dedykowanego pracownika, który pomaga przy pisaniu wniosków wszystkim organizacjom. Jeżeli organizacja ma jakiś pomysł na coś, co chce zrobić, szukamy im tych dofinansowań, aby nie tylko z własnych środków, ale również środków zewnętrznych współfinansować te imprezy. Czy to odnośnie imprez kulturalnych, folklorystycznych, czy również rozrywkowych. No, ostatnio mieliśmy zawody sportowe w Tarnawce, Puchar Podkarpacia Nordic Walking i też no, tutaj gmina współfinansowała, pomagała w organizacji tego, a organizatorem głównym był LKS Tarnawka.
Patrząc na te wydarzenia, które odbywają się w gminie Markowa, no to jest ich dość dużo. Właśnie też ta aktywność obywatelska jest dość spora. A też skąd właśnie pomysł na to, żeby też gmina weszła we współpracę z fundacją i chociażby realizowała właśnie teraz warsztaty wyplatania wieńców w Husowie?
No, nie ukrywam, że cały czas szukamy jakichś dróg rozwoju nowych. Tutaj no, każde wsparcie zewnętrzne jest mile widziane. My też, mając pewną ilość pracowników, wszystkich rzeczy sami nie zrobimy, więc na zasadzie współpracy na pewno możemy zrobić więcej. I tutaj no, otwieramy się na każdą możliwość i dzięki fundacji na pewno takie nowe możliwości się pojawiają, gdzie tutaj też rozmawiamy o Młodzieżowej Radzie Gminy, czy też o tym Uniwersytecie Ludowym, gdzie tradycje ludowe i uniwersyteckie są tutaj w naszej gminie bardzo mile widziane ze względu na sąsiedztwo gminy Gać, gdzie taki Uniwersytet Ludowy funkcjonował.
Właśnie, a jakby mógł Pan właśnie rozwinąć może ten aspekt właśnie tego Uniwersytetu Ludowego, właśnie, bo te historie tutaj w tych okolicach są dość duże właśnie w kontekście właśnie chociażby tego historycznego Uniwersytetu Ludowego w Gaci i jak widać też zainteresowanie mieszkańców jest dość spore tą tematyką.
Tak, zainteresowanie jest, no, można powiedzieć, bardzo duże. No, mamy coraz większe grupy seniorów, szczególnie oni zainteresowani są tymi sprawami Uniwersytetu Ludowego, aby rozwijać jeszcze swoje kompetencje. Część z nich pamięta albo z przekazu, albo osobiście czasy, kiedy to jeszcze funkcjonowało. W Gaci funkcjonował Uniwersytet Ludowy, natomiast my mieliśmy tutaj też swojego społecznika, pana Solarza, który był lekarzem miejscowym i mieliśmy tutaj pierwszy w Polsce, chyba w Polsce, Spółdzielczy Ośrodek Zdrowia, który no, na dzień dzisiejszy budynek jest wpisany do rejestru zabytków. No i myślę, że tutaj ta spółdzielczość zawsze była mocna i I nadal jest jakieś zapotrzebowanie na to. I zapotrzebowanie na pewno jest na różną działalność Uniwersytetu Ludowego. No, jesteśmy oddaleni od Rzeszowa. No, może to nie jest jakaś bardzo duża odległość, ale myślę, że na takie działalności, na takie aktywności jest na pewno tutaj miejsce i potrzeba. Mamy klub seniora, mamy dwa kluby seniora gminne, po 20 osób w tej chwili w nich jest i mamy również klub taki zorganizowany w formie stowarzyszenia Pogodny Senior, który skupia 140 osób ponad, więc tutaj widać, że ta społeczność jest bardzo aktywna i potrzebuje czegoś nowego cały czas.
Na jakie działania jest jakby szczególne zainteresowanie wśród mieszkańców gminy, jeżeli chodzi o taką aktywność obywatelską? Czy to są bardziej jakieś wykłady, warsztaty, prelekcje, zajęcia praktyczne, warsztatowe, wyjazdy edukacyjne do innych miejsc, czy coś jeszcze całkiem innego?
No, na pewno zawsze największym zainteresowaniem cieszą się wyjazdy edukacyjne, bo tutaj nie ma nigdy problemu, aby taką grupę zebrać. Zresztą na każdy rodzaj tych aktywności jest zawsze pozytywny odbiór. Nigdy nie mieliśmy problemu z tym, aby grupę wymaganą zebrać do czegokolwiek. Natomiast największą popularnością na pewno cieszą się te wyjazdy oraz zajęcia takie typowo manualne, warsztatowe.
Patrząc na współpracę gminy Markowa, wspominał Pan o tej dobrej współpracy z organizacjami pozarządowymi. Ale czy są jakieś inne podmioty, instytucje, które w sposób szczególny tutaj właśnie z gminą współpracują, albo też gmina chciałaby się otworzyć na jakieś nowe kierunki rozwoju?
No na pewno chciałaby się otworzyć na nowe. No my szczególnie współpracujemy ze swoimi NGO, natomiast no też wiadomo, tak jak każda gmina pewnie mamy swoją lokalną grupę działania, przez którą wiele projektów mamy realizowane. No nie zamykamy się na pewno na współpracę z nikim.
Okej, a jakie wyzwania stoją w kontekście łączenia historii, tego co już było, tej przeszłości z nowoczesnością, z tym, co dzieje się obecnie, z naszą obecną rzeczywistością?
No myślę, że największym wyzwaniem jest, aby zachęcić młodzież do tego, aby kultywowała te tradycje i interesowała się z tą historią. No, mamy czasy, jakie mamy, cyfrowe i teraz no, chcąc wyciągnąć tą młodzież z domu, no, trzeba czymś ich zainteresować. No, łatwiej jest na pewno sportem i tutaj też na to kładziemy duży nacisk, natomiast mamy również te zespoły ludowe czy śpiewacze, gdzie ta młodzież również uczestniczy. Jest realizowane projekty współpracy seniorów z młodzieżą, gdzie są robione warsztaty tańca ludowego w przedszkolach, gdzie dzieci są uczone tych tańców ludowych przez seniorów i zespół taneczny Markowianie.
Czy tutaj pan wójt podkreśla taką współpracę międzypokoleniową, że to jest taka duża wartość dla mieszkańców?
Bardzo duża i tutaj to najbardziej cenią panie przedszkolanki. Przy ostatnich tych warsztatach tanecznych no interakcja była bardzo mocna i zarówno jedna, jak i druga strona bardzo dużo z tego wynosiła. Osobom starszym też jest bardzo miło, jeżeli dzieci w tym uczestniczą, są zainteresowane i te warsztaty się cieszyły dużą popularnością i na pewno będą kontynuowane.
Tak zmierzając powoli do końca, chciałbym zapytać pana o to, co jest taką marką rozpoznawalną w tym momencie przez gminę Markowa i co chciałby pan, aby było tą marką w przyszłości, jakie są największe sukcesy, ale być może też i porażki, chociażby już te, które się udało zrealizować w tej kadencji samorządowej.
No tak, to kadencja trwa od troszkę ponad roku, więc trudno wszystko zrealizować. Natomiast marką samą w sobie jest Markowa poprzez rodzinę Ulmów. Tutaj rozpoznawalność, można powiedzieć, nie jest nawet krajowa, tylko światowa miejscowości Markowa. Na pewno jesteśmy rozpoznawalni poprzez skansen, poprzez folklor. Tutaj już bardziej na rynku lokalnym, czyli powiat, czy tutaj miejscowości ościenne, jesteśmy postrzegani jako taka miejscowość bardzo gospodarna i przede wszystkim miejscowość rolnicza, więc tutaj jesteśmy poniekąd postrzegani jako takie źródło dobrego, zdrowego jedzenia. Mamy kilka zakładów masarskich, które robią wyroby wędliniarskie, mamy wielu pszczelarzy, mamy doskonałe dwie piekarnie z lokalnym pieczywem i też na to chcemy stawiać, bo chcemy tutaj wypromować jakąś markę wyrobów markowskich. Też nad tym żeśmy ostatnio właśnie z firmą PR-ową rozmawiali, żeby to jakoś spiąć, żeby po prostu Markowa była rozpoznawalna nie tylko przez Ulmów, ale też w szerszym kontekście.
I może jeszcze ostatnie pytanie, jak pan definiuje aktywność obywatelską i taką edukację obywatelską, to co by to dla pana było tak szczególnie w kontekście mieszkańców gminy?
No dla mnie ta aktywność obywatelska byłaby no tak w pełni wykorzystana, jeżeli my byśmy w to wciągnęli bardziej młodzież. No mamy cały czas, jako gmina, myślę, że to jest nasza największa porażka, że o ile nie mamy kłopotu z aktywnością osób starszych czy dojrzałych, dorosłych, to już z tą młodzieżą jest trochę na bakier. My też do tej pory nie do końca żeśmy im sprzyjali. Nie mamy rozwiniętej wystarczającej infrastruktury, czy sportowej, czy takiej oferty dla tej młodzieży. No tutaj mocno stawia się na folklor, mocno stawia się na historię, natomiast no, brakuje nam takich poniekąd oferty dla tej młodzieży, żeby ją jakoś bardziej wyciągnąć z domu. Tutaj zamierzeniem takim, które chcemy zrealizować, to jest ta Młodzieżowa Rada Gminy, że może młodzież, którą najbardziej aktywną wyciągniemy, jeżeli oni sami będą w stanie zadecydować, co chcą w tej gminie zrobić, to może wtedy my prędzej do nich dotrzemy. No mamy w tej chwili na etapie pisania wniosku, już wniosek jest złożony, tylko na etapie oceny pump track. Mamy w tej chwili wniosek oceniany na oświetlenie na stadionie, żeby też można dłużej grać. Mamy wniosek złożony na Orlik, na remont. No chcemy jak najbardziej stawiać na tą młodzież w tej chwili, tak powiem.
Czy można powiedzieć, że ta Młodzieżowa Rada jest takim oczkiem w głowie pana wójta?
No w tej chwili tak i chcemy to jak najszybciej zrobić i jak najszybciej uruchomić, żeby tą młodzież jak najbardziej zaktywizować. I wtedy może ta ich postawa obywatelska będzie jeszcze bardziej taka otwarta na te nasze zamierzenia, chociaż nie powiem, że tego nie ma, bo mamy bardzo mocną drużynę harcerską, mamy bardzo mocny LKS w Markowej i w Tarnawce, także no tutaj są te aktywności, ale jeżeli to zbierzemy razem i wtedy może to jeszcze większy efekt przyniesie.
Bardzo serdecznie dziękuję, panie wójcie, za rozmowę i mam nadzieję, że te wydarzenia, które będą organizowane przez Fundację Misji Obywatelskiej Gmina Markowa, będą przyciągały rzesze odbiorców zarówno z terenu gminy, jak i też z zewnątrz. Także bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą rozmowę, za poświęcony czas i do zobaczenia na kolejnym spotkaniu.
Ja również bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam na kolejne wizyty.